Dzień doberek. Słońce w tę stronę. Dzisiaj będziemy testować sobie plecaczek, który jest jednocześnie bojką ratunkową od safe4sport. Dobry dzień dobry. Dzisiaj będę opowiadał o czymś takim. Safe4sport, taka firma safe4sport.pl. Wysłali mi, tak jak 2 lata temu miałem od nich kilka różnych bojek. Będzie link w opisie do tego filmu, do tego testu. Tak wyprodukowali coś nowego, coś, co się nazywa podobno plecakiem. I faktycznie jest to plecak. Jest to plecako bojka, tak? Czyli jakby, nie wiem, idziemy, dojeżdżamy rowerem na przykład na pływanko w open water, to żeby zamiast normalnego plecaka, który będziemy cały plecak pakować do bojki, to można wziąć bojko plecak, dzięki czemu zyskujemy trochę miejsca, powiedzmy, w tym plecaku, tak? Bo jakby nie musimy pakować całego plecaka do bojki, tylko po prostu bojka jest plecakiem. Jak to montujemy? To jest w ogóle pierwszy duży problem dla mnie, ale mam wrażenie, że poradzę sobie z tym jakoś i że całość nie zajmie zbyt długo. Dobra, wszystkie zapięcia są zrobione na klipsy. Jest też tasiemka, którą oczywiście podpinamy się tutaj, żeby móc ciągnąć to, a to wokół pasa, tak, obwijamy, żeby móc ciągnąć bojkę. Podobno ludzie się skarżą, że, znaczy skarżą, mówią, że ta linka jest za krótka i bojka im przeszkadza. No możliwe, że jest krótsza niż w innych bojkach, dlatego jest taki dodatkowy paseczek, który stety lub niestety należy dodatkowo sobie zakupić. Ale ja tego paseczka na razie nie będę zakładał, może później zobaczymy, jak ta bojka się sprawuje, czy mi również będzie przeszkadzać zbyt teoretycznie za krótki paseczek do owijania wokół pasa, tak, do ciągnięcia bojki. Więc tak, do bojki wrzucę standardowe rzeczy, więc wrzucę okularki, wrzuciłem ten pasek, no i wrzucę moją pianeczkę, a jako że najmniejszy nie jestem, to pianeczka też nie jest najmniejsza. Zwinę ją w rulon.
No i cóż, i niewiele z tego miejsca, tak prawdę powiedziawszy, zająłem. Więc plecaczek jest całkiem spory. 28 litrów piszą, że do 8 kg można go zapakować. No wiadomo, tu z boczku jest sporo jeszcze miejsca, ale tak, zawijamy to. Chociaż teraz nie potrzebujemy tego zawijać, ale nieco to zawiniemy, żeby nam na przykład nikt nic nie zabrał z plecaka. To myślę, żeby nam się nie pałętało po ziemi, jak będziemy nieść, to sobie tutaj zablokujemy. No, więc ja idę nad morze. Tak, generalnie chciałem zrobić ten test przed sezonem w Polsce, więc korzystałem z okazji, że jestem trochę bardziej na południu niż standardowo. I myślałem, że tu będzie można popływać sobie open water. No i cóż, zawsze można popływać open water. Sęk w tym, że temperatura w Morzu Śródziemnym nie jest wiele wyższa niż w Bałtyku. Mówią, że jest 15 stopni, więc umówmy się, ciepło nie jest. Mam nadzieję, że wlizę do tej wody, bo generalnie z zimnem to tak wiecie, średnio się lubimy. Jeszcze w międzyczasie dorzuciłem, zapomniałem, już nie pokazywałem, dorzuciłem do plecaka ręcznik, taki w miarę duży. No i niesie się spokojnie, jest jeszcze tutaj ten pas na klatkę, ale nie chce mi się go zapinać. Niesie się spoko, rączki są wygodne. Łatwo odpinane, ponieważ rączki powinno się chować właśnie do środka, jak się idzie pływać, żeby nie zamokły, żeby później można było wygodnie też suche rączki sobie założyć na barki. Ale tak, są odpinane na klipsy, więc łatwo odpinane. Natomiast porównując do innych bojek, tak na pierwszy rzut oka, to jest po prostu zwykła bojka ze zwykłą przestrzenią bagażową, tylko że z uchwytami na rączki do plecaka, tak? Jest to w miarę spoko przemyślane, tak żeby było łatwe do użycia, natomiast większych różnic nie ma. Tak, i jesteśmy, więc zaczynamy działać. Teraz, tak tutaj się nie pokazuje, ale to zobaczymy. Ale na razie bez paska przedłużającego. No dobra. Test ciepłoty wody. No dobra. Nogi wytrzymają, a resztę zobaczymy. W tych pięknych okolicznościach przyrody, kurde, 15 stopni.
Chciałem powiedzieć, że słońce, plaża. No w sumie słońce jest, bo zawsze jest. Plaża jest, chociaż nieco kamienista. Woda, no właśnie, 15 stopni. Morze, blala, Śródziemne. No i ja. I ta bojka. Bojko plecak. O, ptaszek. Więc tak, generalnie faktycznie linka jest dość krótka. Natomiast dzięki temu, że... A, tracę równowagę. Dzięki temu, że jest taka krótka, to no, mi nie wadzi. Mi po prostu gdzieś ona na plecach wisi. W ruchu ręki w ogóle nie przeszkadza. A oślepia mnie słońce. Czasami można powiedzieć, że trudno złapać ją gdzieś tam z tyłu, jak człowiek się chce szybko chwycić. Ale jak ona z boku leży tutaj przytroczona, to jest bardzo wygodnie. Myślę, że w ogóle nawet nie będę zakładał tej długiej linki, bo... Ale słona woda. Bo będzie mi gdzieś tam daleko pływać bojka w nogach, wkurzać. Tak jest dobrze. Natomiast przez to, że ta linka jest taka krótka przy moim wzroście, to tak naprawdę woda fajnie, jak się zatrzymam, to mogę sobie główkę oprzeć. Więc tak, wracamy na brzegi, małe podsumowanie. Po co to komu? Krótko podsumowując, bo to wideo wyjdzie dłuższe niż moje pływanie. Spoko produkt, kosztuje dokładnie tyle, ile jest napisane na ekranie. Cóż, pakowanie później zajęło podpinanie tych klamr, tam minutę niecałą. No i później wiadomo, trochę człowiek mokry jest, piasek się wszędzie dostaje. Ale piankę zawinąłem w ręcznik po wypłukaniu i no i ręcznik wpakowałem z powrotem do plecaka razem z tym wszystkim, więc myślę, że reszta rzeczy nie zostanie zamoczona. Taki patent. Myślę, że faktycznie jak ktoś jedzie na rowerze sobie na trening, zapnie ten rower, może się spokojnie spakować z butami, z rzeczami do takiego plecaka, pojechać z tym plecakiem na rowerze nad jeziorko czy nad morze i później Przepakować się na pływanie, a później z powrotem <clears throat> mokre rzeczy, czy w jakąś siatkę można, albo tak jak ja w ręcznik, albo w ręcznik i wtedy w siatkę, to już na pewno jesteśmy zabezpieczeni, jeśli chodzi o wodę. No i że to powinno działać, więc nie potrzeba żadnych innych rzeczy do tego i można się w ten sposób elegancko spakować. A, jeszcze jeden protip. Oczywiście po pływaniu wytarłem plecki. Tutaj tę część ręcznikiem wytarłem tę część, która dotyka teraz pleców, żeby sobie mieć pełen, żeby sobie nie zamoczyć po prostu koszulki, żeby było wszystko ok. No i co, jestem w domku już i koniec urlopów, wakacji. I przepraszam bardzo tutaj za mój outfit chyba. Ale tak, dla tych, którzy wytrzymali, w ogóle o moim outficie kiedyś tam coś tam poopowiadam, ale to kiedyś tam coś tam, nie teraz. Dla tych, co wytrzymali do tej pory i dla tych, którzy wytrzymają takie moje oblicze, mam małe wyzwanie, nie wiem jak to nazwać. Generalnie mam 3, 4, będę miał 4 nagrody. Znaczy właściwie to 3, ale niech będzie, że 4. Więc Safe4Sport również ma coś takiego jak takie etui do telefonów. Taka folia z takim plastikiem, po prostu wrzuca się tutaj telefon, zamyka, zapina, telefon wiesza się na jakiejś niteczce, na jakimś paseczku. Można go sobie przytroczyć do siebie w jakiś sposób. Dostałem od nich 3 takie etui, więc wszystkie chętnie wyślę, a nagrodą specjalną niech będzie ta bojeczka z paskiem dodatkowym. Ja mam bojkę, co prawda może nie taką fajną, ale mam taką, która mi wystarczy, z której jestem zadowolony. A ta bojeczka jest niedużo używana, tylko raz, więc mam nadzieję, że komuś się przyda w jego przygodzie open waterowej. Więc zadanie polega na tym, że tak jak wspominałem na początku tego filmu, dawno, dawno temu, w odległej galaktyce, czyli 2 lata temu, opowiadałem o 4 bojkach od Safe4Sport. Więc chciałbym, aby 4 pierwsze osoby, które napiszą mi w komentarzu i wyślą maila, żeby dostały właśnie takie gifty ode mnie. Więc zadanie polega na tym, aby wspomnieć jedną i nie więcej, jedną bojkę, którą relacjonowałem w poprzednim filmie dotyczące bojek od Safe4Sport. I bojki się nie mogą powtarzać, czyli jeśli ktoś napisał model X w komentarzach, to następna osoba powinna podać model Y. I pierwsza osoba myślę, że dostanie bojkę, jako że to są 2 stówy, natomiast reszta dostanie wodoodporne etui na telefon.
Chyba że pierwsza osoba napisze, że nie chce takiej bojki. Więc zadanie polega na tym, żeby wymienić jedną bojkę, którą relacjonowałem i od razu po wypełnieniu tej bojki napisać do mnie maila na adres marcin@ironfactory.pl z adresem do wysyłki i z informacją, z jakiego toniku wysłała dana osoba komentarz na YouTubie. Tak, żebym mógł po prostu połączyć te dwie informacje, czyli komentarz na YouTubie z mailem i z adresem do wysyłki. Więc takie krótkie zadanie. Mam nadzieję, że każdy będzie z tego zadowolony. Ja tych rzeczy, że tak powiem, się brzydko pozbędę z mojego biurka, a Wy będziecie zadowoleni, bo będziecie mieli rzeczy na najbliższy sezon triatlonowy. Natomiast jeśli ktoś chce kupić bojeczkę, to jak najbardziej zapraszam na stronę safe4sport. To jest chyba najdroższy model w ich ofercie, więc jak najbardziej ja tutaj mam akurat inną bojkę wielką, która się <laughs> dla mnie mega sprawdza. I natomiast są tańsze bojki, więc jak najbardziej możecie wchodzić na stronkę, jeśli chcecie tańszych bojek poszukać i sobie coś kupić. I to tyle na dzień dzisiejszy. Jest już bardzo późno, dlatego właśnie wyglądam jak wyglądam. Natomiast o, w ogóle triatlon Bydgoszcz, jakby ktoś się chciał zobaczyć na imprezie jakiejś triatlonowej, to pierwszym startem w tym sezonie dla mnie będzie triatlon Bydgoszcz, więc również zapraszam. I tak, i tyle na dzień dzisiejszy, a ja właściwie zrzucam to na komputer i idę spać, a jutro rano to domontuję i wypuszczę w świat. Życzę wspaniałego pływania i oby jak najszybciej chociaż ta temperatura 16 stopni Celsjusza dotarła nad Bałtyk. Czego sobie i Wam życzę. Pozdro.